Witajcie wszyscy widzowie, tutaj Delakrus gotuje. A dzisiaj robimy pizzę. Mini pizzę możecie sami zrobić. Jedyne co trzeba to jakiś tost albo po prostu coś, co jest związane z pieczywem, ser, tarka oraz jakieś zioła. Według mnie to będzie rzeżucha. No i co najpierw robimy? Bierzemy jakieś zakrętkę od... <clears throat> Bierzemy zakrętkę od jakiegoś słoika. No weź, nie przybliżaj. I potem bierzemy brzegi. Już jesteśmy bardzo na dobrym poziomie. A zapomniałem jeszcze wspomnieć, że trzeba mieć mikrofalówkę do tego. Dobra, wstawiamy na 10 minut, znaczy 10 sekund ciasto. Odliczajcie razem z nami, widzowie. 5, 4, 3, 2, 1, już! I gotowe. Mamy już gotowy spód. A zapomniałem jeszcze dodać. Trzeba mieć coś do pasmarowania. Dobra. Jakąś bierzemy jakiś... Później o tak bierzemy ser. I rozdrabniamy go, żeby móc czymś posypać serem pizzę.
Już.
Dobra, jak widzicie, już trzeba było posypać serem o tą pizzę. Znaczy to się nie nada na sort, prawda?
No.
Dobra, i teraz bierzemy swoje ziółka lub czym, czy jakieś bajery, żeby po prostu pokroić. No i potem robimy, <laughs> potem to posypujemy. Już pizza wygląda apetycznie. Teraz wstawmy do piekarnika na 10 minut. Już. No i już. Pamiętajcie, że taką pizzę możecie zrobić dla znajomych. A jeśli chcecie dla swoich przyjaciół zjeść razem taką pizzę, musicie najpierw zrobić takich milion pizzerek. Wydacie na to nie mniej niż 100 tysięcy złotych. Dobra, weź, przestań, złota rączka.
Pieprzu, pieprz.
Pieprz. Dodajemy jakieś przyprawy. W moim przypadku to będzie sól, pieprz oraz dam na posłodzenie troszkę cukru. Pamiętajcie wszyscy, że możecie tak to zrobić. A i pamiętajcie, marki w widoku to nie są, to nie jest, absolutnie nie jest reklama. Po prostu mam taką kuchnię. I to